Cześć, witajcie na kamperowych szlakach z Travelseo. Znajdujemy się w Kwidzynie. Wybieramy się za chwileczkę ten zamek zwiedzić, a później kierujemy się już na polskie wybrzeże, żeby przekonać się o tym, czy faktycznie polskie wybrzeże jesienią i zimą jest takie niegościnne dla kamperów. A to podobno jest jedna z największych w kraju latryn. Ale musiało być grubo.
No.
Czy największa w kraju nawet latryna?
Jest to Gdanisko.
Albo to tam wpadało? Jakieś, jakieś lochy tam są.
No. I do tego Gdaniska tutaj dąży taki pięćdziesięciometrowy most. Można powiedzieć, że król to wręcz zapał piechotą.
Tutaj jest wejście, wejście główne do tego zamczyska. Jest tabliczka na czerwono.
Jest. Tak.
Otwieram zamczysko. Przechowywano mięsiwo oraz wino i piwo.
No już pozwiedzałyśmy trochę ten zamek. Wystawa skromna, ale w sumie dużo informacji zawartych. Mało o krzyżakach. Chyba sobie trzeba o nich po prostu doczytać w internecie.
Mi się podobały zwierzęta.
Dużo. Tak, dużo jest o e, przy, przyrodzie, która tutaj otacza e, te Powiśle. Trochę się zastanawiałam, czy te zwierzaczki to są wypchane żywe zwierzaczki, znaczy które kiedyś były żywe, bo teraz wiadomo, że nie są żywe.
No, ogólnie zamek no naprawdę robi wrażenie. No, z torturami, raczej narzędziami, no nich no się nie postarali. <laughs> Jestem zawiedziona. Czyli no tak dałabym cztery i pół gwiazdki za, za te narzędzia, no których nie było. <laughs> No, fajny, fajny zamek.
Ale jak przyjedziecie tu w listopadzie, tak jak my, to macie bilety za pół ceny. Przynajmniej teraz tak jest. E, czyli za piętnaście złotych od sztuki, tak?
Mogłabyś w nim zamieszkać?
Nie, absolutnie nie, bo tam jest bardzo zimno, mimo że są wszystkie grzejniki uruchomione.
Czemu nie? Ale mieli grzejniki na prąd.
Ale to nadal dwadzieścia stopni mniej niż wynosi moje minimum.
No ale miałabyś, patrz, te wszystkie tutaj komnaty swoje. Każda komnata na inny dzień miesiąca.
W ogóle to e, nie poradziłabym sobie z obsługą e, tymi narzędziami, które były na, na wystawie.
Miałabyś ludzi od tego. Miałabyś ludzi od tego.
Heblem umiem. I to by było na tyle. Dobrze, e, miało być dzisiaj słońce i słońca nie ma. E, chyba je przesunęli na inną porę, ale powoli będziemy się kierować ku północy, bo być może zdołamy dojechać na jakiś fajny zachód słońca, jeżeli w końcu ta mgła opadnie, bo ja przypuszczam, że to jest wina mgły, a nie tego, że nie ma słońca, bo to nie są chmury, to chyba jednak mgła.
No mamy opcję jeszcze pojechać do Malborka po drodze.
Nie, do Malborka będziemy jechać w drodze powrotnej. Teraz zobaczymy gdzieś w okolicach Mierzei Wiślanej, czy jakąś fajną miejscóweczkę uda nam się wyhaczyć. Jest dosyć zimno, powiem szczerze, że niby osiem stopni, ale tak odczuwalna chyba z cztery.
Mm.
Sprawdzałam.
Jak wygram kiedyś w lotto, to se postawię taki W C.
Latrynę?
Taki W C.
Będziesz biegać pięćdziesiąt metrów do niego.
Nie, no wtedy sobie jeszcze kupię elektryczną hulajnogę i będę <laughs> jeździć na hulajnodze.
Podsumowując, fajne miejsce w drodze na przykład nad morze. Warto się zatrzymać. Parking zaraz pokażemy, jak wygląda pod samym zamkiem i on jest chyba bezpłatny, bo nie widzę, żeby tam był jakiś...
On, on nawet nie jest oznaczony na Google'ach.
Nie jest oznaczony. Jest to po prostu jakiś kawałek placu przy wybiegu dla piesków, ale jest bardzo spokojnie nocą. Jeden jest mankament. Jeden. O szóstej nad ranem dzwony katedry napierdzielają, tak że można dostać zawału. Ale jak się już człowiek przyzwyczai, to przestają gdzieś po minucie.
Przy pierwszym uderzeniu na pewno jest zawał, także jak ktoś ma słabe serce, to odradzam.
Dobra, jeszcze zaraz sprawdzimy, czy jesteśmy w ogóle w stanie wyjechać z tego parkingu. Ogólnie ten plac jest oznaczony na Park for Night i grupie biwakowej, także sobie tam jak klikniecie wyznacz trasę, to z łatwością Was doprowadzi. Tu jeszcze widok na mój przyszły latryn.
A tak wygląda ten placyk w całej okazałości. Jesteśmy teraz pod sklepem na malutką przerwę zakupową, a ja korzystając z okazji szukam na aplikacji Park for Night jakiegoś punktu zaczepienia, gdzie moglibyśmy się ze Sztumu udać. No i nie jest to takie proste, <laughs> dlatego że co prawda miejscówek jest dużo. My co do zasady unikamy kempingów, chociaż i tak kempingi w większości są pozamykane nad polskim wybrzeżem. Ale rzuciła mi się w oczy jedna fajna, ciekawa miejscówka. Jest to coś na zasadzie chyba <clears throat> kamper parku bardziej. On się znajduje w Jantarze. Nazywa się Młody Delfin i jest właśnie oznaczony jako car park, bo tak naprawdę idea naszego karawaningu polega na tym, żeby nie korzystać z dużych, obłożonych kempingów. To zupełnie nie jest nasz klimat i nie to chcemy pokazywać. Natomiast szukamy miejsc, które też nie do końca są miejscami typowo dzikusami, ale właśnie szukamy takich bardziej parkingów z minimalną infrastrukturą i zależałoby nam tylko na prądzie, no bo wiadomo, że tą wodę czystą czy też wodę brudną zlać możemy po drodze gdzieś na jakimś punkcie przy autostradzie, więc do takiego komfortowego spędzania czasu na, w tym kamperze potrzebujemy w zasadzie tylko prądu. I to też ze względu na to, że mamy mały ekspres kapsułkowy, który tego prądu potrzebuje, gdyż nie mamy przetwornicy póki co. Jesteśmy w Sztumie pod Malborkiem. Do celu mamy jakieś sto sto kilometrów. Myślę, że do tego Jantaru sobie podjedziemy i zobaczymy, co tam znajdziemy ciekawego. Parkingi są cztery. Na grupie biwakowej też jest kilka miejsc. Kolejnym planem jest Krynica Morska. I przy Krynicy Morskiej, w zasadzie za Krynicą Morską, bo tak, tak to wygląda, jest jeden parking, który ma naprawdę bardzo dużo ciekawych opinii i fajnych. Zaraz przy plaży w Piaskach. Niestety parking nie ma żadnych udogodnień kompletnie. Natomiast yy, gdzieś wyczytałam, że można sobie za dodatkową opłatą dolać wody. Póki co, tak jak mówię, zobaczymy Jantar, yy, jutro być może Krynica, po drodze kąty rybackie. No zobaczymy jak z pogodą, bo jak zwykle okazało się, że miało być słońce, polska złota jesień, a wyszło jak zawsze. No i nie do końca nam z tym jest ok. No ale jak żeśmy już tutaj zajechali, no to nie będziemy przecież wracać. Dość, że nie pada. Mam nadzieję, że padać nie będzie, tak też mówili, ale temperatura w okolicach czterech do pięciu stopni. Także to takie wyzwanie dla kogoś, kto lubi raczej ciepło. Chyba mikrofonu? Moi drodzy, na poprzednim filmie mówiłam, że pojedziemy do Jantaru na Camper Park Młody Delfin. Niestety nie dojechaliśmy na Młodego Delfina, bo wydarzyła się po drodze sytuacja. Mniej więcej od połowy drogi szukaliśmy stacji benzynowej, która miałaby ceny zbliżone do tych, które są na Śląsku. Z każdym oczywiście kilometrem było drożej, ale postanowiłyśmy zatankować, zjeżdżając już z autostrady, gdzieś tam pewnie poza autostradą byłoby taniej, no tak więc jedziemy, jedziemy, dwieście kilometrów limitu, sto kilometrów limitu. I nagle okazuje się, że wjeżdżając na Mierzeję Wiślaną do Krynicy Morskiej, jedyna stacja w Krynicy Morskiej, na której chciałyśmy zatankować, była akurat dzisiaj zamknięta. Tak więc nie zajechałyśmy ani do Krynicy Morskiej, ani na plażę w Piaskach. Musiałyśmy wrócić do Stegny, tam na Orlenie zatankować. No i nie chciało nam się już znów wracać do Krynicy Morskiej, więc stwierdziłyśmy, że jedziemy do Mikoszewa. No więc jesteśmy w Mikoszewie między gdzieś niedźwiedziami, wilkami, dzikami. Nawet mamy jedną dziką świnię ze sobą, bo otwierając drzwi chciałam wyjść do garażu tylko na chwilkę i otwarłam drzwi i jedna dzika świnia wpadła nam do kampera.
Teraz akurat słychać ją w tle. Zeżarła nam wszystko, co miałyśmy w lodówce. Na szczęście mamy już paliwo. Co gorsza, świnia nie chce opuścić kampera. Rozgościła się tutaj na dobre. Boję się znów otworzyć drzwi, bo nie wiem, co jest na zewnątrz. Ruszamy na kamperowe szlaki. Dzień kolejny naszej podróży. Wczorajszy dzień skończyliśmy w Mikoszewie i w Mikoszewie w zasadzie zaparkowaliśmy na parkingu leśnym. Bardzo dobre opinie. Spędziliśmy spokojną nockę. Troszeczkę samochodów się nazjeżdżało, mimo że jest połowa listopada. Jak teraz sobie wyszłam na zewnątrz, to jeszcze prawie takie zamglone, zamarznięte stoją. W nocy były trzy stopnie. Ogrzewanie dało radę. Teraz nawet dmucha jeszcze, bo zapomniałam się i ustawiłam osiemnaście stopni, ale osiemnaście stopni jak się siedzi, to jest ok, ale jak się śpi, to osiemnaście stopni, mówię o osiemnastu stopniach w części, gdzie jest, znajduje się czujnik, bo z tyłu już czujników nie ma i tam było troszeczkę chłodniej. <clears throat> Tam są większe też okna, więc no, przypuszczam, że koło może szesnastu było. No i zapomniałam się troszkę, no nie, nie wrzuciłam tam dwudziestki, mogłam wrzucić dwudziestkę, wtedy by było i, i z tyłu troszeczkę cieplej. Co dzisiaj robimy? Przejdziemy się tutaj do Mikoszewa na plażę, bo jesteśmy jakieś trzysta metrów od, od plaży i zobaczymy, jak wygląda morze o tej porze roku. Nie mieliśmy okazji jeszcze wczoraj, cały dzień byliśmy w trasie po zwiedzaniu zamku w Kwidzynie. Musimy gdzieś rzucić wodę szarą, musimy zatankować wody czystej, no i musimy opróżnić wucetę. Niestety, ale w, o tej porze roku mankament tego podróżowania jest jeden. Ciemno jest już o szesnastej. Nagrywanie materiałów w takich warunkach też nie ma sensu, uwierzcie mi. No więc dzisiaj idziemy sobie zobaczyć, pokażemy Wam to morze późno jesienną porą. No a co do miejscówki, wrzucę tutaj gdzieś pineskę i myślę, że naprawdę na nockę, nie wiem jak w sezonie, piszą, że, że jest sporo samochodów, ale ten parking też jest dość spory, on się składa z dwóch części. Jak wyjdę z kampera, to też pokażę. Także na pewno wydaje mi się, dla każdego miejsca wystarczy. Cicho, spokojnie, bezpiecznie. Nic dodać, nic ująć.
Testując ten nasz zimowy, czyli późnojesienny karawaning, obraliśmy sobie bardziej wybrzeże wschodnie Bałtyku, no bo tutaj też mamy większe wyzwanie. Na zachodzie z doświadczenia już wiemy, że jest tych kempingów, punktów serwisowych więcej, ale postanowiliśmy przetestować właśnie wybrzeże wschodnie w poszukiwaniu takich punktów i takich no, miejsc na mapie, żebyście też mogli spokojnie się zimą wybrać, bo jest bardzo fajny dojazd, na przykład ze Śląska autostradą A jeden można dojechać kamperem spokojnie w siedem godzin nad morze. A tak wygląda okolica parkingu w Mikoszewie. O, tamta droga prowadzi na plażę. Spacerek nadmorski był bardzo owocny, bo oprócz plaży i piasku przynieśliśmy do kampera <laughs> również grzyby. Także o tej porze roku jeszcze można zbierać. Zresztą ludzi też jest sporo z koszykami. I opuszczamy Mikoszewo. Na parkingu zrobiło się dosyć tłoczno, także ledwo udało się wyjechać. I kierujemy się teraz na Camper System, zrobić sobie mały serwis, a później w stronę Gdańska, Sopotu. Zobaczymy, gdzie się ulokujemy.